Tragiczne wieści od Marcina Gortata. Jego ukochana mama zmarła po ciężkiej chorobie. Marcin Gortat przekazał tragiczne wieści. Okazuje się, że nie żyje jego mama. Kobieta zmarła w wieku 75 lat. Przed śmiercią długo chorowała, o czym jej syn często opowiadał w mediach. W sieci pojawił się teraz poruszający wpis. Tak sportowiec zdecydował się pożegnać swoją mamę. Mama Marcina Gortata robiła wszystko, aby zapewnić synom godne życie. Marcin Gortat nigdy nie ukrywał, że jego mama całe życie poświęciła jemu i jego bratu. Wychowywała ich bowiem sama i robiła wszystko, aby zapewnić im godne życie. Zdarzało się nawet tak, że pracowała na kilka zmian. Wszystko po to, aby zapewnić synom szczęśliwe dzieciństwo i świetlaną przyszłość. Potrafiła pracować na dwie, trzy zmiany i starała się dać wszystko, co tylko możliwe. Teraz z kolei my z bratem staramy się dać mamie wszystko, co jest możliwe z naszej strony. Zaopiekować się nią najlepiej, jak tylko się da. Mama by wypruła serce dla nas, swoich synów i za to jestem dozgonnie wdzięczny, mówił Marcin Gortat na antenie Dzień Dobry TVN. Teraz niestety media obiegły dramatyczne wieści. Okazało się, że kobieta nie żyje. Marcin Gortat postanowił pożegnać ją w poruszających słowa. Marcin Gortat wprost mówił o stanie zdrowia mamy. Marcin Gortat wielokrotnie mówił o stanie zdrowia swojej mamy. Kobieta w 2015 roku przeszła udar i nigdy nie wróciła do pełnej sprawności. W 2023 roku postanowiła opowiedzieć o tamtych wydarzeniach w rozmowie z Faktem. W wywiadzie wyznała, że uratował ją znajomy, który wszedł do mieszkania przez otwarte drzwi. Szłam do kuchni. Nagle wszystko się wywróciło w oczach. Upadłam. Leżałam w korytarzu. Zupełnie sama. To był udar. Na szczęście mieszkanie było otwarte. Znajomy wszedł, najpierw spróbował mnie podnieść, a potem wezwał karetkę i zadzwonił po starszego syna Filipa. Filip był przy mnie od początku choroby, a Marcin pierwszym samolotem przyleciał do Polski. Gdy miałam udar, był ze mną. Jestem taka dumna z synów, mówiła. W maju tego roku Marcin Gortat przyznał natomiast w rozmowie z Dzień Dobry TVN, że jego mama czuje się coraz gorzej. Wówczas przebywała w szpitalu i była w ciężkim stanie.
Koszykarz nie ukrywał, że była to dla niego bardzo trudna sytuacja. Mimo to cały czas był na miejscu i starał się opiekować swoją rodzicielką. Mama leży obecnie w szpitalu i jest w bardzo ciężkim stanie. Telefonów już nie odbiera. Jest podpięta pod bardzo dużo przyrządów. Widzę mamę codziennie. Jestem w nowej roli z tego względu, że karmię mamę, sprzątam wokół niej, przebieram ją i wraz z bratem robimy wiele rzeczy, które musimy robić, bo mama teraz tej pomocy potrzebuje, mówił. Nie żyje mama Marcina Gortata. Marcin Gortat opublikował w serwisie Instagram dramatyczny wpis. Okazało się, że jego mama Alicja Gortat nie żyje. Kobieta odeszła w wieku 75 lat. W sieci pojawiło się czarno-białe zdjęcie, na którym widać, jak koszykarz obejmuje swoją rodzicielkę. Ponadto sportowiec dodał jeszcze kilka innych ujęć, które ukazują jego mamę w różnych etapach życia, w tym w młodości. Całość dopełniona została o krótki opis. Dzisiaj o godzinie 9 rano odeszła nasza ukochana mama Alicja Gortat, 75 lat. Mistrzyni Polski w siatkówce, reprezentantka kraju. Na zawsze pozostanie w naszej pamięci, napisał koszykarz. Pod postem szybko zgromadzili się fani i przyjaciele koszykarza, którzy postanowili okazać mu wsparcie w tym trudnym czasie. Z tego powodu pod wpisem znaleźć można wiele wpisów zawierających m.in. kondolencje dla całej rodziny. Moje kondolencje Marcin. Marcin, a bardzo ci współczuję. Kondolencje brachu. Przyjmij najszczersze wyrazy współczucia. Moje kondolencje. Dużo siły, piszą internauci. My również przyłączmy się do tych słów i składamy najszczersze kondolencje.